F NAF dwa beta istnieje? Tak, istnieje, ale jako fangame na GameJolcie. I dzisiaj sobie w niego zagramy. Hej wszystkim, z tej strony K four ystix, a my dzisiaj nagrywamy kolejny odcineczek na tym kanale. I tak jest, słuchajcie, dzisiaj nagrywamy Five Nights at Freddy's dwa Grand Reopening. Co to jest? To jest F NAF dwa beta. Dosłownie ostatnio widziałem na, e, na TikToku, na YouTubie, że popularna stała się wersja beta FNAFa, która teoretycznie nigdy nie istniała, bo to ogólnie jest fangame FNAFa, to nie jest y, prawdziwa beta FNAFa dwójki, tylko to jest po prostu fangame zro- zrobiony przez fana po prostu. Zaczynamy i wchodzimy. Patrzcie, jak te animatroniki wyglądają trochę inaczej, co nie? Zupełnie inaczej. Grand Reopening, Vintage Family Pizzeria comes back to life featuring brand new childlike animatronics. I mamy pierwszą noc, słuchajcie, chyba to jest pięć nocy, zobaczymy. Okej. E, to wygląda dziwnie. To wygląda dziwnie, bo to jest... Mamy jak w FNAFie jeden zużycie energii, nie ma latarki. Nie ma zużycia latarki. I mamy światła, takie... Nie ma drzwi.
Hello? Hello, hello?
O, jest Phone Guy.
Uh, hello and welcome back to our new and improved Freddy Fazbear's Pizzeria.
Jo!
Uh, I'm here to talk you through some of the things you'd expect to see during your first week here and help you get settled down.
Jak to wygląda? To jest kuchnia, tak? Bo ona nie działa.
Uh, now, I want you to forget anything you may have heard about the old location.
Yo. Co to jest?
You know, uh, some people still have a somewhat bad impression of the company.
Tu, co jest? To jest Foxy?
Uh, the old restaurant was kind of abandoned for quite a while, but, uh, I want to reassure you, Fazbear Entertainment is committed to family fun and above all, uh, safety.
Ej, tam jest Foxy, słuchajcie, to jest Foxy, to będzie Foxy. Ej, to jest jakby połączona... Mm, ta. Pizzeria z FNAFa jeden i z FNAFa dwa. O ja.
So they spent a small fortune on these new animatronics.
To są Withered animatroniki.
Uh, a bunch of new technology was added, and they even let them walk around during the day.
Zobaczcie Withered Freddy'ego, on wygląda jak Fre Freddy z FNAFa jeden, tylko taki bardziej zepsuty.
Isn't that neat?
O, patrzcie Bonniego i Chikę!
But, uh, most importantly, they're all tied into some kind of criminal database, so they can detect a predator a mile away.
Bonnie ma twarz tutaj, normalnie. To jest Employees Only. Okej, nie marnujmy energii, bo mamy osiemdziesiąt trzy procent już.
Heck, we should be paying them to guard you. They're given a proper night mode.
Powiem szczerze, to, to dosłownie jest połączone FNAF jeden z FNAFem dwa.
So when it gets quiet, they think they're in the wrong room.
Dosłownie.
So then they try to go find where the people are, and in this case, that's your office.
To jest beta FNAFa. No w sumie Scott mógłby tak wymyślić, yy, wymyślając FNAF dwa,
Uh, I did come up with a possible solution. Uh, you see, I think the older models had a glitch in the system.
że to było wszystko połączone ze sobą. Ale tak nie było ostatecznie.
Uh, something about them seeing you as an endoskeleton without his costume on and wanting to stuff.
I doskonale o tym wiemy.
Don't wear it for too long, since it is kinda hard to breathe.
On gada teraz o tej masce Freddy'ego, którą możemy sobie założyć. O!
Uh, so if one of them enters your office and sees you with the Freddy head on, they will probably leave you alone.
O nie, mamy tutaj toksyk, jakiś yy, toksyczność. Wskaźnik toksyczności.
So I'm sure you'll be fine.
Nie, czyli nie możemy mieć za długo tej maski na, na twarzy, bo patrz, tak jak widzicie, yy, toksyczność nam się zwiększa i możemy umrzeć przez to.
Uh, something else worth mentioning is the modern design of the building. You may have noticed there are no doors for you to close, but you still have the door lights and a flashlight.
Pewnie, bo toksyny się...
Use them carefully though. Uh, it's a temporary solution, so it probably won't last for long.
Oni już idą, oni już idą. Bonnie, gdzie jesteś? Bonnie...
Uh, well, I think that's it.
O fuck.
Uh, you should be prepared now.
<laughs> Siema.
But, uh, let me repeat what I've said just to make sure, you know?
Bonnie. Okej, na razie, na razie się tylko Bonnie ruszył.
So, check the lights, put on the Freddy head if you need to, uh, Don't overuse the flashlight.
Raczej Withered animatroniki jeszcze się nie będą ruszać w tej nocy. Raczej w trzeciej dopiero gdzieś. Tak było w FNAFie dwa. Pamiętam. Ciekawe, czy jest Foxy. No jest Foxy w sumie, bo patrzyliśmy tutaj. Gdzieś tutaj był. <gasps> Ziomek. Gdzie ty? On, on wygląda naprawdę dziwnie. On, on trochę dziwnie wygląda. Zupełnie inaczej. Gdzie jest Chica? O, tu jest Chica. Okej. To i Chica. <gasps> Jo! Ej, ja, ja muszę maskę założyć, czy nie? Ja nie wiem. Chyba nie. Tutaj, nie, tutaj się zawsze nie zakładało maski, jak jest. Dopiero jak... Chyba tak. O, siema Toyczyka. O, in, on, on dziwnie wygląda, Toy Bonnie, naprawdę. Tak in... O, Toyczyka, siema. Siema, siema ziomek. A już się duszę. Więc nie mogę mieć za długo tej maski, pamiętajmy o tym. Ma Toyczyka. O, gdzie jest Toyczyka? Ej, bo jej nie ma. Jej nie ma tu. Jej tu nie ma. Ech, bo tutaj nie ma wentów, zapomniałem. Tylko są drzwi po prostu. Normalnie. Okej, więc... To jest Toyczyka. O nie, Toy Freddy! Nie ma Toy Freddy'ego! Gdzie jest Toy Freddy? Gdzie jest Toy Freddy? Ej, gdzie jest Toy Freddy? Siema Bonnie, siema Bonnie. Ale ja szukam Freddy'ego. Fredusi. A, tu jest. Tu jest Toy Freddy, okej. Okej. Na spokojnie, na spokojnie, na luzie. Chica na razie... Szybko, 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 bo ja się będę dusić zaraz. Dobra. O, siema Toy Freddy. No nie, nie. O nie, o nie, on jest jak w FNAFie dwójce dosłownie. On działa jak w FNAFie dwójce. Że się przybliża coraz bardziej. Ja, ja widzę, że tutaj nie ma marionetki, nie ma pozytywki, którą musimy nakręcać. Zauważyłem. Nie. Musimy te, to, te toksyny zejść. Może on tak wydupi mi na twarz. Dobra, okej. Musimy jak najszybciej po prostu... Musimy mieć refleks dobry. I tej czyki tutaj nie widzę na razie. Yes! Okej. Przeszliśmy pierwszą noc, słuchajcie. Przejdziemy chyba jeszcze drugą w tym odcinku. Postaramy się.
Okej, nie ma żadnej cutscenki, nie, nie ma. Ja wyłączę tego Phone Guya, bo on mi przeszkadza tylko. Okej. Dobra, mamy drugą noc. Co tutaj się będzie działo? Sądzę, że oni będą szybciej przychodzić. Eee, to jest zwykła Chica, ona wygląda, nie wygląda jak tutaj Chica. O! O! Chica jest chyba w kuchni. Tak. Ale dosłownie to jest w sumie logiczne, że Scott mógłby to wymyślić tak, że tutaj będą te animatroniki, te Withered animatroniki będą jako animatroniki z FNAFa jeden po prostu. Ale ostatecznie to inaczej wyszło, że ten FNAF jeden był później od FNAFa dwa. Ich już nie ma wszystkich! Ich już nie ma wszystkich! O no! Okej, no, dobra, rozumiem, rozumiem, jak działa noc druga w tej grze. Rozumiem. Musimy być... Freddy? <laughs> Ej, Freddy to jest creepy. Freddy to jest creepy, przestań. Freddy, przestań. To jest creepy. Nikogo. Nie widzę Foxy'ego tutaj. On może pewnie będzie wychodzić stąd. Nie gadaj, że to będzie działać jak w FNAFie jeden, że będę, on będzie biegł i ja będę musiał szybko założyć maskę. Jeśli tak, no to ciekawie. O nie, tutaj Bonnie się ruszył. On już tutaj będzie stać, tak. On strasznie dziwnie wygląda. On straszniej wygląda niż w FNAFie dwa oryginalnej. Straszniej tutaj wygląda. Nie, nie możemy mieć w nieskończoność tej maski. I to jest problem największy. E! Co to było? What the fuck? What the fuck? Kurna Bonnie! Spadaj stąd! Freddy, jeszcze nie chodź. Jeszcze nie idź tutaj do mnie. Please, no. Freddy, zostaw mnie w spokoju. Miałem rację. Miałem doskonałą... Miałem rację. Miałem rację. Foxy biegnie. I mam bardzo mało czasu na reakcję. Mam bardzo mało czasu na reakcję. Oh my god. Oh my god. Okej. Ale ja, jak to działa? Czy on tutaj... Może ja nie sprawdziłem, może on już tutaj by, był, stał i... Tylko ja mam strasznie mało czasu na to, żeby zareagować. Bo on dosłownie... Ja mam dwie sekundy na zdążenie założenia maski. Bo jak nie zdążę, to koniec. To jest lipa. Boże, jak noc druga już jest ciężka. W pewnym sensie. To jest taka średnia. Okej, oni się nadal nie ruszają. To jest dziwne, bo już wcześniej wtedy już nikogo nie było na scenie. O fuck! On, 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 on.
Poświeciłem na niego! I on zmienił pozycję. W sensie, yy, ten. Yy, schował się znowu. Trzeba na niego świecić w tej kurtynie. Na kamerze no, trzeba na niego świecić, żeby on cofał się po prostu, bo jak się... Czyli wtedy to już jest koniec. I muszę obserwować kamerę, to jest... O, patrz. Patrz, tak, tak to działa. Muszę na niego mrugać na kamerze. Żeby on sobie się cofnął po prostu. Więc teoretycznie muszę tylko mieć ustawioną kamerę na Foxy'ego, a tak to tutaj siedzieć i pilnować, żeby tutaj nic się nie działo i zakładać maskę. Okej. Zmienił pozycję. Zmienił pozycję. Bo niego jeszcze nie ma. Dobra, nie ma. Foxy się nie rusza. Dobra, czyli musimy mrugać na niego świat światłem na kamerze. O! O goddammit, o Boże. Wystraszyłem się. What the fuck? What the fuck? E? E? Co to było? Czemu tam była moja marionetka? Ja nie wiem, ja nie wiem, ja nie wiem, co tu się dzieje. Ja nie wiem, co tu się... Okej, okej, ja nie wiem, co tu się dzieje. Ja nie wiem, co tu się dzieje. Nie ma Foxy'ego jeszcze nie. Foxy się nie ruszył. Czemu tu była marionetka przed chwilą? Co to było? Okej, to jest ciężkie. Nie, ja nie wiem, ja po prostu założyłem... Ja po prostu założyłem maskę. Ja po prostu założyłem maskę. Chica, spa Chica spadaj. Mrugaj, mrugaj na Foxy'ego. Okej. Uff. Dobra, to nie jest łatwe. To nie jest łatwe, bo tutaj jest marionetka nawet. Nie wiem czemu to jest marionetka. Nie wiem, jest to... Mrugaj, mrugaj, mrugaj. Mrugaj. Dobra, okej. Bo oni tutaj zaraz powinien przyjść pewnie. Mój Boże, mój Boże, ja zawału dostanę tutaj. Spadaj, Freddy. Ja nie wiem, ja nie wiem. Znowu jest tu marionetka. Jest, okej. Oh my god, przeszłem to. Dobra, mamy drugą noc. To jest przerąbane, powiem wam. To jest przerąbane, to jest ciężkie. Ta marionetka, ja nie, ja nie wiem, ja nie wiem, co ja zrobiłem, że ja po prostu... Mamy trzecią noc. Okej, słuchajcie, mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. To było Five Nights at Freddy's dwa beta. Jeśli chcecie kolejny odcineczek, no to zostawcie łapeczkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem, bo zagramy sobie na następnym odcinku w noc trzecią i może czwartą. Raczej noc trzecią, tylko bo nie będzie jeszcze cięższa niż druga. No i co? Widzimy się w następnym odcinku. Siema.